Siema, z tej strony Hitman, witajcie w kolejnym odcinku z Battlefielda 1. Tym razem nie będzie to komentarz na żywo, a będzie to komentarz po nagranym gameplayu, bo chciałbym wam pokazać tutaj rundę w nowym trybie, czyli operację. Runda na bardzo malowniczej mapie, chyba najładniejsza mapa, na jakiej możemy zagrać w Early Access. Grając na niej nie mogę się po prostu napatrzeć na te widoczki, na ilość detali i ogólnie na cały malowniczy krajobraz gór. Jest bardzo zróżnicowana, jeżeli chodzi o ukształtowanie terenu, dlatego też czy to snajperzy, czy też żołnierze strzelający na średnie i bliskie kontakty znajdą coś dla siebie. Oczywiście rozległe góry, ale też dużo przeszkód, za którymi możemy się schować. Jest też kawałek tak jakby takich podziemi, gdzie walka się toczy na bliskie kontakty, także każdy znajdzie coś dla siebie. I co mogę powiedzieć o tym trybie, bo jest to nowość w Battlefieldzie. Tryb operacje, tak jak wspomniałem, polega on na tym, jest to dosyć podobny do szturmów z Battlefieldów wcześniejszych, ale jest kilka różnic. Pierwsza z nich to to, że nie podkładamy tutaj bomby na punktach, tak jak miało to miejsce w poprzednich Battlefieldach, tylko po prostu musimy przejąć dany teren, czyli tak jak na dominacji czy też podboju. W każdym sektorze mamy inną ilość flag i musimy te flagi, będąc atakującymi, oczywiście przejąć, czyli najprościej rzecz ujmując, musimy wyczyścić je, żeby nie było żadnych wrogów i przejąć tak jak na podboju czy też dominacji. I w tym momencie, gdy przejmujemy dany sektor, przesuwamy się do następnego, obrońcy się cofają, no i muszą w dalszym ciągu bronić. I nie wiem dokładnie teraz, na ile podzielone są wszystkie mapy, na ile sektorów, ale wydaje mi się, że gdzieś tak 6, 7. I załóżmy, że atakujący przeszli do sektoru piątego i skończyły im się tikety. Bo tikety też oczywiście ubywają atakującym i obrońcy muszą powstrzymywać ich tak długo właśnie, aż wszystkie tikety zmaleją do zera. W tym momencie na szturmie zakończyłaby się runda i pisałoby, że przegraliśmy, jeżeli byliśmy oczywiście atakującymi. Natomiast tutaj mamy jeszcze tak jakby dwie szanse, czyli przeprowadzamy tak jakby drugi szturm, czy też drugi atak i znowu nam ubywają tikety. Jeżeli znowu nie przejmiemy, to mamy jeszcze jedną szansę i jeżeli nam się to uda, przejmiemy wszystkie sektory, to przechodzimy do kolejnej mapy. Jeżeli obrońcom uda się odeprzeć atak na drugiej mapie, no to wtedy oni wygrywają. Nie jest to więc taki tryb gry jak szturm, w którym wbijamy sobie na 10 minut i gdy drużyna atakująca bardzo dobrze gra, a obrońcy nic nie grają, to po tych 10 minutach gra się kończy. Tylko rundy mogą trwać tutaj nawet godzinę. Akcja jest bardzo dynamiczna, jak możecie zobaczyć na gameplayu i niesamowicie mi się podoba ten tryb. Coś czuję, że będzie on moim ulubionym w Battlefieldzie 1. To może teraz powiem co nieco o właśnie samym gameplayu, który widzicie w tle. Na początku grałem bronią Cei Rigotti. Ma ona dwa tryby strzelania, pojedynczy i automatyczny. Muszę wam powiedzieć, że tryb automatyczny się bardzo fajnie sprawdza w niej, szczególnie na bliskie kontakty, jak i średnie. Mamy do dyspozycji niestety tylko 10 nabojów, ale wbrew pozorom wystarczają one na zabicie nawet do 2-3 graczy, jeżeli dobrze celujemy. Przeładowanie tej broni jest nieco długie, dlatego jest to jej na pewno duży minus. Mała pojemność magazynka i dosyć długie przeładowanie. Dlatego na pewno ta broń ustępuje kolejnej broni, którą widzicie już w tym gameplayu, w tym momencie. Nazywa się ona M1916. Ma on 26 naboi w magazynku. I co ważne, magazynek jest wymienialny, czyli wystarczy, że włożymy magazynek, załadujemy i nie musimy każdego naboju wkładać pojedynczo, tak jak ma to miejsce w broni poprzedniej, i to jest jej wielka zaleta. Natomiast nie możemy niestety zmienić sobie trybu strzelania z pojedynczego na automatyczny, bo myślę, że ta broń byłaby wtedy o wiele, wiele lepsza. Jest ona dobra, zarówno na średnie, jak i dalekie dystanse bez problemu możemy ściągać wrogów, strzelając strzałem pojedynczym oczywiście, zero recoilu, dobra stabilność i bardzo przyjemnie muszę wam powiedzieć, że się z niej strzela. Grając w betę nie liczyłem, że będę grał tego typu brońmi, bo trzymałem się bardziej automatycznych broni, ale na szczęście okazało się, że nie tylko takie są dobre w Battlefieldzie 1 i każdy znajdzie coś dla siebie. Mam tylko jeden mały problem z Battlefieldem. Jeżeli zauważyliście, to po prawej stronie ekranu wyświetlają mi się takie żółte ikonki, czy też pomarańczowe. Jedna z nich informuje o utracie pakietów, a druga, ten taki monitorek, informuje, że jest jakiś problem z odświeżaniem monitora. Ja mam monitor 60 Hz. W opcjach gry mam ustawioną rozdzielczość oczywiście Full HD i mam do wyboru tylko 50 Hz i 59,94 Hz. Nie mam opcji 60. Jestem zmuszony do grania na 50, ponieważ gdy zmienię na 59, to obraz zaczyna wibrować, nic po prostu nie widać i monitor wywala komunikat, żebym zmienił rozdzielczość i odświeżanie właśnie w opcjach gry. Sterowniki mam zaktualizowane oczywiście do najnowszych, także nie wiem, co może być przyczyną. Jeżeli wy mieliście taki problem albo wiecie, jak go rozwiązać, to możecie mi śmiało pisać, każda pomoc jest bezcenna dla mnie, a jeżeli ktoś by znalazł rozwiązanie tego problemu, no to dostanie wirtualne ciasteczko. Albo plus 10 do respektu ode mnie. Także warto. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie. I co do Battlefielda 1. Gra mi się bardzo przyjemnie w tym momencie. Mam jeszcze do wykorzystania chyba 3 godziny gry. Myślę, że do premiery spokojnie powinienem to wykorzystać. Premiera już w piątek. Także czekam z niecierpliwością. Jedyne, czego mi brakuje w Battlefieldzie 1, to czasu na grę i na nagrywanie dla was. Dlatego staram się w każdej sekundzie wolnego czasu nagrać coś właśnie dla was, zagrać w Battlefielda, nagrać gameplay i ewentualnie potem właśnie dograć do niego komentarz. No, ostatnio u mnie krucho z czasem, niestety. I dlatego filmy nie pojawiają się tak regularnie jak kiedyś, ale klasa maturalna. Także to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że usłyszymy się już niedługo. Także do następnego razu. Trzymajcie się. Nara.